Dobra, jak żeś mnie namówił, to będziesz to wyciągał. No tu się na przykład nie wbijemy, no nie ma szans.
No i się nie wbijemy! <laughs> Podjeżdżaj!
Podjeżdżaj! A nie, zaraz się przewrócę! Serio, teraz wachy brakło? Nie no, wachy brakło. Jednak to nie było najmocniej zamocowane. Czyli jest szansa, że nie wyrwało. Kurde, kładzisz rozwalony. Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku. Nie wiem, co się w nim będzie działo, ale lecimy na bagna, proszę państwa.
Przeprawa kładziszem.
Na luzie. Co?
To jest przeprawówka!
No to też jest, no.
O kurwa. O. Tam jest jeszcze takie bagno.
Dobrze idzie tu.
No. Tam jak się przeszedł, nie? I tam byś wyjechał może, nie?
Po tym?
No. Tu bardziej w prawo.
A tu nagle do szyi.
Po tych trawach, nie?
Nie no, myślę, że na luzie. Ja myślę, że powinienem dać radę to zrobić.
Może spróbuj, wiesz, po tych trawach przejść.
Że tu?
No. Trochę bezpiecznie.
Dobra, jak żeś mnie namówił, to będziesz to wyciągał. Kamerę trzeba przetrzeć. Co? Dobra. Blokada, żeby to było bez zawahania.
Na miękko.
<laughs> To podwieźcie?
Porzuć mnie. <laughs> To jest takie bagno. Na miękko.
Bez problemu.
To dawaj z drugiej strony. <laughs>
Od tej strony?
O.
Na razie widzowie to jest takie, wiecie, na spokojnie. Bo inaczej nie wyciągniemy tego bydlaka. Jak to ze 300 kilo waży.
A ja ładnie wam skameruję po znajomości. Poszedł. Ja pierdzielę, to se nic nie robi ta przyprawowa na takim bagienku. <laughs> Nie zawahał się.
Nie zawahał się tym razem, szedł jak dziki.
No szedł jak chłopie, bez przeszkód.
No. Nawet myślę, że bez blokady by też poszedł, nie? Ale czuć jak ona ciągnie. To takie kierownicę wyrywa z rąk, nie?
Czuć, fajnie to działa. Ta blokada to jest dobre petarda. No tu się na przykład nie wbijemy, no nie ma szans.
My się nie wbijemy! Podjeżdża!
Podjeżdżaj!
Czekaj, wezmę miernik.
Nie, miernik głębokości.
Ale myśmy tu przez tymi... Tutaj chyba to było z tymi małymi kładami? Czy tam gdzieś?
No to my się zakopali.
No.
Od razu, to młody był testerem wtedy. Wiesz, no tu jest...
Tu jest tak, zobacz.
No.
Tu jest taki ten.
Chłopie.
Tu jest niby tak grząsko, ale jest pełno, wiesz, jakichś liści i to jest... Tam jest jeszcze przeszkoda. Tam to się jeździ...
Wiesz, można by to zrobić, gdyby była druga przeprawówka. Tu podjeżdżasz, blokada i dzida, chłopie, przez to.
I dzida.
Gdzie staniesz, tam zostajesz. Wyciągarka by była, to chłopie, zobacz, ile tu jest drzew.
No.
By się go wygrzebało. To by była zabawa.
No to może tak. Będzie druga wyciągarka, druga maszyna to...
No chłopie. Jaka rzeka, jak zawija, ty! Jak fajnie się zawija.
No chłopie.
No tym akwenem nie przejadę. Tu przez środek to bez problemu. Nawet nie wrzucam 4 napędu. Czy tu wjechać tak o? Miernik? Łe, bez problemu. Dobra, ten 4 to niech będzie.
O, zaczyna się. Masz blokadę?
Co?
Masz blokadę?
No teraz mam.
Bo nie kręci się to koło.
Nic?
Tak próbuję ciągnąć, ale jakby się uślizguje ta blokada. A do tyłu daj. No teraz ciągnie.
Co?
Zależy, jak ma opór, to nie ciągnie tak dobrze, nie?
Może też jest jakaś blokada, żeby tego nie zerwać.
Może, żeby nie zerwać, nie? O, proste, nie ma się co wahać, tylko kita, ogień.
Panie, zaraz się przewrócę.
O kurde.
<laughs>
Dobrze idzie. O kurde.
Ciężko ma tu.
To co, do tyłu.
Do tyłu, no.
A spróbuj, Łukasz. Rura i tu wyskocz.
Myślisz, że stąd wyjadę?
No spróbuj, tylko daj mu tam. <laughs>
No, zaraz kiknę. Czekaj, do tyłu trochę.
No.
Ja zaraz do wody wpadnę.
No.
No, dobra.
Maneta, chłopie.
Pełna moc?
Pełna moc. Co będzie?
No, zaraz się okaże.
Ło!
Ściąga małego.
<laughs> Ściąga go.
Wycofujemy się.
Dobra, ja wysiadam z tego statku. O, i teraz kita.
Ściąga bardzo. Muszę wyjechać.
Dobra, bo się zagrzebuje. Dobra, spróbuj go.
Co, chcesz ty spróbować?
Dawaj.
<laughs> Tylko masz teraz wsteczny. Kurde, ładnie się tu zagrzebał. No chyba, że go tutaj Tu już by wyskoczył, bo zaraz ci podniesie lewą stronę. Ha, ha.
Czekaj! Czekaj, czekaj! Przejdę na drugą stronę. No i zgasł.
Czyli nie mów, że paliwa brak.
No oby nie.
No bo tam tak zgaś.
Dość szybko, nie?
No.
Serio, teraz wachy brakło?
O chłopie.
Przecież to jest... <laughs> No masz jedną szansę, żeby wyjechać, bo nie scholujemy go. A daj mu na luź teraz, daj mu. No dobra, chyba jest waha. <laughs> Chłopie, gdzieś zajedziesz. Jak poszedł?
Prowadź tej strony.
Oj, nie wiem, czy ja to teraz... Teraz na przykład tamto koło się nie kręci.
No właśnie.
Może to też wina paska, że już jest trochę zużyty.
No może. No i co żeś zrobił?
No teraz to żeś dopiero przyszarżował.
Dali.
Ale fajnie, chłopie, jak tu żeś poszedł tak...
No ja mówię już, kurde, ale mówię, tu już wyjdzie, ale dupa. Dobra, trzeba go albo spróbować, wiesz, tak wyciągnąć.
Co, zapinamy?
Odpalić go i tak spróbować wyciągnąć, nie?
To co, dźwigasz go?
No dawaj,
Ja go na luzie po prostu odpalę i ten. No. Nie no, wachy brakło.
Mówisz?
No.
Dobra. Trzeba na stację jechać chyba.
<laughs>
Ja go tu teraz przejadę.
Albo przeskoczyć.
Przeskoczyć. No tu jest na stację, chłopie, z 500 metrów, nie?
Tak? O. <laughs> Panie, wpadłeś do akwenu. <laughs>
Grip też. O, kłoda popłynęła.
No.
Albo go zrzucić z tego dziadostwa.
No.
Tylko czy nie wpadnie nam gorzej, nie? To nam też może dupę uratować. Poczekaj może.
Myślisz?
No.
Nie no, powiem ci, na tym grizzly to są przygody.
No.
Jest co robić.
I co?
To co, wyciągam linę.
Linę. Tu może za ten haczyk zaczepić.
Ja tu za to zaczepiam, za cały bumper.
Ale to wtedy, wiesz, dociskasz go tak, nie?
Aha.
To lepiej go najniżej jak się da.
No dobra.
Tak to, proszę państwa, jest już z tym jeżdżeniem. Nie wyrwie ci tych kółek?
Co?
Tych kółek ci nie wyrwie?
Nie, myślę, że to jest w miarę.
No zobaczymy.
Zobaczymy.
Czekaj. No. Panie, że <laughs> wyrwał mi.
To jest moc kładisia.
To jest mocno. Jednak to nie było najmocniej zamocowane.
Ja mówię, jak łatwo poszło, nie? Ale dobrze, że w tym kapelusz nie dostałem.
Chłopie, potem... No, powiem ci, kawał elementu.
No.
To musiało być byle jak zamocowane.
Tak się trzymało na słowo honoru pewnie.
Najgorsze, że teraz trzeba to wygrzebać znowu, tą linę. Kurde, chłopie! Porwało mi quada. Już jest dobrze, już jest dobrze.
Czekaj, bo to dziura w głowie. Czekaj, stań na tamtej stronie.
No. A co jest?
No nie, żeby tego koła nie wyrwało, nie? Nie jest dokładnie się dalej. Nie wiem, czy go nie wyrwało, kurde, ale...
O kurde, być może. Daj no gazu. No teraz wygląda na bardzo wygięte.
Rusza się tam to koło, jak ruszam kierownicą?
Nie. Czyli jest szansa, że nie wyrwało.
No, miejmy nadzieję. Bo jak wyrwało, no
To wyrwało.
to lipa. Chuj.
No <laughs> to bardzo.
Dzwoń do Krystiana.
No to odpal go i spróbuj mu dać gazu po prostu. To może ja go tak pociągnę, a wiesz, o co chodzi. Dawaj. Wszystkie koła są w powietrzu.
Tak się kończą wyprawy.
Kurde, kładzisz rozwalony.
Teraz co robimy? Czy wyjeżdżasz tyłem?
Dobra, próbuję tam wyjechać.
Może fiknąć, co?
Co?
Może fiknąć?
No tak jest. Dobra, daleko nie fiknie, nie?
No dawaj. Nie masz blokady, nie wiem, czy to ma...
A chodź ty, bo ty jesteś cięższy. Tylko musisz tu na tym stopniu stanąć.
Co?
Na stopniu sobie to musisz stanąć.
Chłopie, co my narobili?
Drifterzy, co wy narobili?
To <laughs> tragedia. I co myślisz, że on tak całą drogę przejdzie do tyłu?
Cholera wie. Do przodu próbować, ale tu też jest taki wir. Bo tu jak się wbijemy przednimi kołami, to wiesz co będzie.
No wiem, najlepiej było tam wyjechać.
To najlepiej tutaj i nawet tutaj jest tak, wiesz. Dobra, odpal go i spróbuj go ten. Ja tu też będę trzymał. Mam mu blokadę.
Nie wiem, nawet jak to
No dawaj. A spróbuj do...
To tam?
Cofnij się i spróbuj na pełnej do przodu dać. Dobra.
Czy wyjechać tyłem już?
A to wyjeżdżaj tyłem, no. Dobra, dobra, nie. Dawaj do przodu.
To do przodu tam?
No, pełna moc.
Wyszedł!
Jest! Sukces! Tymi ręcoma go wyciągłem.
To jest niemożliwe, że to się udało wszystko.
I to jest topienie.